Jesteśmy w kieszeni sceny, gdzie znajduje się pulpit inspicjenta. Jak głosi napis, tu rządzi Marzena. Marzena jest naszym inspicjentem i jest odpowiedzialna za to, aby rozpocząć spektakl. Obok znajduje się konsola z guzikami, które odpowiadają za jazdę scenografii w górę albo w dół. Czerwony guzik to nie jest guzik od autodestrukcji, tylko awaryjne wyłączenie systemu. Ze mną jest Piotruś, magik od zjazdów do magazynu. Piotruś. Bardzo dziękuję. Uff. Nareszcie jesteśmy. Mechanizm zapadni, nowe auto i wejście do magazynu.